W wielu starożytnych kulturach istniały opowieści o potworze śmierci, czającym się w ciemnych morskich głębinach. W tych historiach smok i morze reprezentują chaos, który grozi wciągnięciem stworzenia z powrotem w nicość.
Starożytni autorzy Biblii nie tylko znali te symbole, ale też sami używali ich w biblijnych opowieściach i wierszach.
Naprawdę w Biblii są smoki?
Tak. Na pierwszej stronie Biblii Bóg wprowadza porządek, oddzielając suchy ląd od chaotycznych wód, w których umieszcza smoka morskiego. Ten potwór związany jest z przypominającym smoka wężem, który kusił Adama i Ewę w ogrodzie, czyli z istotą duchową, która używa mocy chaosu i śmierci, aby doprowadzić ludzi do samozniszczenia. Autorzy biblijni używają też smoczej symboliki, opisując okrutnych władców, na przykład faraona, który zniewolił i mordował Izraelitów. Nawet słynny Goliat, opis jego zbroi i oręża ukazuje go jako wężowatego olbrzyma pokrytego łuską.
Czyli smok morski jest na wolności pod tymi wszystkimi postaciami, ale da się go pokonać.
Tak, tylko trzeba być ostrożnym, bo moc smoka jest dziwnie pociągająca. Pogromca smoków może ulec pokusie, żeby użyć mocy smoka.
A wtedy sam stanie się smokiem.
Właśnie. Nawet całe imperia mogą stać się jak smoki. W czasie niewoli babilońskiej prorok Daniel miał sen o czterech potwornych bestiach wychodzących z morza.
Wow, zmutowane smoki.
Reprezentują one opresyjne królestwa sprzymierzone z ciemnymi mocami duchowymi. Ale wtedy pojawia się nowa postać, która wznosi się z ziemi i zasiada obok tronu Boga. Na koniec Daniel widzi, że bestie zostały pokonane.
A kim jest ten pogromca smoków?
Daniel nazywa go kimś podobnym do Syna Człowieczego.
Syn człowieczy? Przecież tak o sobie mówi Jezus.
Tak, i autorzy Ewangelii pokazują, że Jezus stawia czoła smokowi na różne sposoby. Na przykład, gdy chodzi po wzburzonym morzu, gdy opiera się kusicielowi na pustyni i gdy pokonuje ludzkie choroby i śmierć. I nawet gdy moc smoka robi wszystko, by usidlić Jezusa,
On nie ulega.
Jezus zwycięża nad smokiem w zaskakujący sposób. Oddaje swoje życie i z własnej woli wchodzi do brzucha bestii.
Ale jak to? Pogromca smoków pokonany przez smoka?
Tak mogło się wydawać, ale Jezus ufał, że Bóg ma moc stworzyć nowe życie po drugiej stronie chaosu i śmierci. I wezwał swoich uczniów, by w ten sam sposób walczyli ze smokiem.
To znaczy?
Mamy opierać się pokusie wykorzystywania niszczycielskich metod smoka i nie bać się go. Zwycięstwo Jezusa nad bestią stworzyło drogę ucieczki przed jej mocą. Możemy ufać mocy Boga, który pewnego dnia pokona smoka raz na zawsze.